No i ponownie jesteśmy na Rudzie. Jak wiecie, bardzo lubię te okolice. Pomijając tę ruchliwą bardzo drogę i do niedawna tory tramwajowe, gdybyśmy spojrzeli szerzej na tą okolicę, to zarówno jedna część, jak i druga stanowią pewną całość.
To osiedle, co ważne, nie kolonia robotnicza, ponieważ znajduje się w środku osady, powstało z inicjatywy i rozkazu hrabiego Ballestrema. Były to mieszkania dla pracowników jego pobliskich zakładów.
Czerwone dachy, czerwona cegła, pięknie zachowane osiedle. Jest tutaj miejsce dla budynków gospodarczych, obiektów użyteczności publicznej, ale także dla kościoła. No w końcu nie bez powodu jest tutaj ulica Kościelna. Jeśli od Muzeum Miejskiego pójdziecie w dół ulicą Wolności, to dojdziecie chociażby do Adrii, dworca kolejowego czy też fabryki margaryny. Zresztą po drodze będziecie mijać wiele innych ciekawych obiektów, które tworzą tutaj swoisty rudzki trakt. No i jak Wam się podobało? Bajeczne majątki, ciekawa architektura, opowieści sprzed setek lat, ale też te odpowiedziane zaledwie przez pokolenie wyżej. To wszystko znajdziecie w Muzeum Miejskim w Rudzie Śląskiej. Ta polifonia dźwięków różnych historii płynie tutaj z każdego rogu tego budynku, a wszystkie te dźwięki układają się w to, co śląskie, w słowo Śląsk. Widzę to tak, a jeśli Wam się podobało, to po prostu tutaj przyjedźcie. Wiecie, bo na Rudzie fajnie jest.